Cześć, nazywam się Oskar Kawecki i w Sii pracuję jako Agile Coach. W pracy na stanowisku Agile Coacha pomagam osobom, które piszą między innymi gry na komputer, żeby im się lepiej pracowało. To praca przede wszystkim w dwutygodniowych sprintach, w trakcie których staramy się dowieść przyrost wartości dla użytkownika i dla klienta. Jako jeden z moich największych sukcesów, które pamiętam, to kiedy udało się skrócić nam czas dostarczania oprogramowania właśnie z czternastu przecinek osiem, pamiętam to do, do dziś, do trzech przecinek sześciu dni, więc zespół był z tego bardzo dumny i ja również. Za co najbardziej lubię mojego pracodawcę? Przede wszystkim za to, że mam możliwość ciągłego rozwijania się i pracy z najlepszymi, a z drugiej strony za to, że daje bardzo dużą swobodę. Największym wyróżnikiem Sii w moim przekonaniu jest to, że z jednej strony jest to olbrzymia firma, już osiem tysięcy osób zatrudnionych w Polsce, ale z drugiej strony taka, w której cały czas panuje prawdziwie rodzinna atmosfera, taka, powiem szczerze, nawet chyba trochę startupowa. I to jest coś, co na pewno Sii wyróżnia bardzo. Spośród wielu benefitów, które oferuje Sii, osobiście najbardziej lubię śniadania. Na co dzień pracuję z domu i jest to taki fajny czas, kiedy mogę spotkać również ludzi w biurze i daje to motywację, żeby się po prostu ruszyć z domu.